Miejsce parkingowe w Polsce jest jak rodzina. Zawsze ktokolwiek się obrazi. Wspólnota mieszkaniowa to demokracja, czyli każdy może mówić, ale i tak będzie po swojemu. Koszyk miał być mały, zakupy też. Jakoś się nie dogadały. Kasa samoobsługowa jest nowoczesna, tylko zawsze potrzebuje pomocy. Segregacja śmieci jest prosta. Trudne jest tylko segregowanie ludzi. Miejsca parkingowe są wspólne, dlatego każdy uważa, że to jego. Sąsiad to skarb. Tylko czasem człowiek wolałby nie mieć takiego bogactwa. Cisza nocna obowiązuje od dwudziestej drugiej. Tylko nie wszystkich i nie zawsze. Remont u sąsiada zaczyna się zawsze wcześnie, żebyś wiedział, że dzień będzie długi. Ja nie plotkuję. Ja tylko informuję, co się dzieje na osiedlu. Winda jest dla wszystkich. Dlatego zawsze trafisz na tego jednego. Grill na balkonie to tradycja. Nikt nie wie czyja, ale zapach znają wszyscy. Pies sąsiada jest bardzo miły. Tylko szczeka, jakby był właścicielem osiedla. Dzieci to radość. Szczególnie jak biegają po klatce o siódmej rano. Zebranie wspólnoty miało być krótkie. Było. Tylko zdania były długie. <laughs> Porządek na osiedlu jest ważny. Dlatego każdy sprząta u siebie. Pranie na osiedlu to loteria. Nigdy nie wiesz, czyje skarpetki wrócą z twoimi. Na klatce zawsze coś pachnie. Albo obiadem, albo decyzją sąsiada. Balkon to nie magazyn. Ale niektórzy sąsiedzi jeszcze o tym nie wiedzą. Goście sąsiada są mili. Tylko szkoda, że nie wiedzą, gdzie mieszkają. Domofon dzwoni zawsze wtedy, kiedy człowiek już usiadł i przykrył się kocem. Muzyka sąsiada jest bardzo nowoczesna. Ja jej nie rozumiem, ale ściany już tak. Na klatce jest czysto, bo sprząta jedna osoba, reszta tylko sprawdza. Sąsiedzi są bardzo aktywni, szczególnie rano, kiedy ja jeszcze jestem człowiekiem.
Na osiedlu wszystko wiadomo. Zanim się wydarzy, już ktoś dzwoni.
To rutynowa kontrola.
Wiem, rutynowo człowiek traci czas. Termin mam na marzec. Tylko nie wiem, którego roku. W urzędzie zawsze brakuje jednego papierka. Najczęściej tego, o którym nikt nie mówił. Na poczcie są dwa okienka. Jedno nieczynne, a drugie ma charakter. Ja ufam instytucjom, dlatego zawsze mam kopię i jeszcze jedną kopię. Czekanie w przychodni uczy pokory i tego, że herbata w domu była luksusem. Najlepsza profilaktyka? Nie denerwować się, tylko niech mi ktoś powie jak. Ja się nie boję zastrzyków. Ja się boję, jak pani mówi, tylko ukłucie. <laughs> Dzień dobry, ja tylko zapytać, a pani powie, czy ja mam tu stać, czy już mieszkać? Wyniki są dobre. Tylko lekarz mówi na wszelki wypadek i już człowiek nie spi. Klatka schodowa jest wspólna. Dlatego każdy myśli, że sprząta ktoś inny. Spokój na osiedlu jest bezcenny. Dlatego zdarza się tak rzadko. Drzwi na osiedlu są solidne. Dlatego każdy nimi trzaska, żebyśmy wszyscy wiedzieli. Zakupy sąsiada trwają pięć minut. Moje zawsze zaczynają się od schodów. Gołębie są wolne. Dlatego wybrały mój balkon. Paczka na osiedlu to tajemnica. Wszyscy wiedzą, że przyszła, nikt nie wie dla kogo. Święty spokój na osiedlu jest możliwy, ale tylko wtedy, kiedy wszyscy wyjadą. Kolejka jest krótka, tylko każdy kupuje jakby na święta. Ja nie narzekam na ceny, ja tylko sprawdzam, czy to na pewno za jedną rzecz. Pogoda się zmienia. Rano zima, po południu kałuże, wieczorem nerwy. Telefon jest mądry, tylko czasem mam wrażenie, że mądrzejszy ode mnie. Paragon jest długi. Zakupy były małe. Coś tu się nie zgadza.
Weekend jest po to, żeby odpocząć. Dlatego w poniedziałek człowiek jest zmęczony. Promocja to dobra rzecz. Szkoda tylko, że była w zeszłym tygodniu. Reklamy mówią, że wszystko jest tanie. Tylko portfel jakoś nie wierzy. Bankomat jest szybki. Pieniądze znikają jeszcze szybciej. Autobus zaraz przyjedzie. Zaraz, czyli jak zwykle. Drogi są przejezdne. Tylko trzeba mieć czas i nerwy. Sklep osiedlowy jest drogi, ale przynajmniej sprzedawca zna twoje imię. Internet jest szybki, tylko jak trzeba coś załatwić, to nagle zwalnia. Dzień był długi, jak w Polsce zimą. Dobrze, że jutro też będzie dzień. Lekarz rodzinny zna mnie dobrze. Ja też go znam. Tylko widzimy się za rzadko. Już myślałam, że po zimie, a zima pomyślała inaczej. To wszystko to normalne. Polska zima i życie. Jakoś zawsze to działa.
Najlepiej jest w domu, zwłaszcza zimą, bo tam człowiek odpoczywa.
Załóż kurtkę, bo zimno. A jak mówią, że nie jest, to i tak załóż. Dziękuję, że byliście do końca. Trzymajcie się ciepło.